Hej, cześć, dzień dobry. Stawiamy na nogi coś takiego jak S S K Żagań, czyli Społeczny Sztab Kryzysowy w Żaganiu. Jestem przed jego siedzibą, jest na ulicy Reymonta w Żaganiu. Jak dojrzysz, to w szybie widać regały magazynowe, które już mamy przygotowane z wolna. Zaczynamy działać od poniedziałku. Będziemy w przedziale dziesiąta osiemnasta walczyć tutaj na wielu różnych poziomach i wielu różnych płaszczyznach, bo ten nasz sztab kryzysowy będzie pełnił formę i rolę i magazynu, e, takiego jak są na różnych szczeblach e, i miejskich, i powiatowych, oraz także huba informacyjnego. Postaramy się wpiąć w te systemy, zacząć z nimi współpracować, e, nawiązać współpracę ze wszystkimi organizacjami e, pozarządowymi, czyli N G O-sami na naszym terenie oraz w miastach pobliskich, po to, żeby usprawnić pomoc ludziom potrzebującym. Powiedziałem w liczbie mnogiej stawiamy z racji tego, że zalążki już mamy, ale o tym przeczytasz sobie w poście pod tym wideo, a stawiamy, ponieważ ja chciałbym, żebyś to także ty z nami był, dołączył. Wiem, że mamy dużą siłę, jeżeli chodzi o same działania społeczne, że mieszkańcy Żagania potrafią się skonsolidować i zrobić różne rzeczy, które czasem graniczą z cudem, a jednak one się udają, a na skali krajowej w chwili obecnej było widać, jest widać i będzie widać, jak sami mieszkańcy, sama społeczność lokalna za każdym razem konsoliduje się na dany sygnał bardzo szybko i na tempa. Mam na sobie kamizelkę, jak widzicie, P C K, czyli Polskiego Czerwonego Krzyża. Nieprzypadkowo z racji tego, że formalnie dowiązujemy się w dwóch miejscach, czyli właśnie w P C K oraz w żagańskim O P S-ie. Śledź poczynania nasze, dołącz do nas, staraj się pomagać, staraj się wspierać lokalną społeczność, tą, która opiekuje się uchodźcami oraz ich samych. Potrzeb będzie naprawdę wiele, to dopiero wszystko się zaczyna. Nie skończy się szybko niestety w mojej ocenie, obym się mylił. Stay tuned, na łączach. Miejsce, którym będziemy dysponować i w którym będzie znajdował się S K K, jest w dobrej lokalizacji, bo jest w centrum miasta. Z górki, z osiedla jest blisko, niedaleko, można się rozpędzić i szybko sobie tutaj podskoczyć. No i z samego centrum także jest tutaj łatwo dotrzeć. W zasadzie w Żaganiu nigdzie nie jest daleko, no niemniej jednak takie miejsce z dobrym dojazdem, który też tutaj widzicie, bo można zjechać wprost z jezdni, jest bardzo przydatne, bo można się i załadować, i rozładować, i działać w sposób wygodny i spójny.